W drugiej lidze koszykarzy najciekawszy mecz tej rundy w Rzeszowie. Trzeci zespół tabeli, czyli OPTeam Stolaro Resovia, podejmowała drużynę lidera A Z S A W F Mickiewicz Katowice. Goście w tym sezonie jeszcze nie przegrali. W pierwszej rundzie dość zdecydowanie rozprawili się z Resoviakami, wygrywając we własnej hali osiemdziesiąt siedem do pięćdziesięciu dziewięciu, ale Rzeszowianie byli w gazie po pięknej wiktorii w derbach Podkarpacia z Niedźwiadkami Przemyśl i wydawało się, że to spotkanie będą w stanie wygrać i wreszcie przełamać tę świetną passę zespołu ze stolicy Górnego Śląska. Ale przed meczem okazało się, że w drużynie Resovii nie może zagrać Dawid Zaguła, czołowy strzelec i rozgrywający Wilków. No i pierwsza kwarta na korzyść rywali. Wygrali tę część meczu dwadzieścia pięć do dziewiętnastu, a więc sześcioma punktami. W drugiej też prowadzili zdecydowanie. W końcu Resoviacy zaczęli odrabiać straty, doprowadzili do remisu. Wyszli na prowadzenie trzydzieści cztery do trzydziestu jeden, ale zaraz Łukasz Kłaczek trafił za trzy. Na finiszu tej kwarty potrafił jeszcze trzykrotnie rzucić celnie, no i był taką pierwszoplanową postacią tej części meczu, a drużyna z Katowic wygrywała ośmioma punktami, czterdzieści cztery do trzydziestu sześciu. Po zmianie stron Resoviacy solidnie wzięli się za obronę, ale w ataku niespecjalnie im wychodziły akcje i rzuty, no i te straty nie chciały maleć. czterdzieści dziewięć do pięćdziesięciu sześciu. Taki był rezultat po trzydziestu minutach gry, a więc po trzeciej kwarcie i wydawało się, że wciąż wszystko jest w tym spotkaniu możliwe. Rzeszowianie starali się, walczyli w trzydziestej czwartej minucie, a więc na sześć minut przed końcem udało się zejść na pięć punktów przewagi, ale zaraz goście kontrowali. No i mimo szczerych chęci i tej niesamowitej ambicji wspartej kapitalnym dopingiem kibiców w hali Rosiru imienia Mieczysława Araby, Bieszczadzkie Wilki nie potrafiły odrobić strat i musiały się obejść smakiem, jeśli chodzi o zwycięstwo w starciu z liderem. Rzeszowianie przegrali ostatecznie to spotkanie różnicą trzynastu punktów, siedemdziesiąt do osiemdziesięciu trzech.
Bardzo ciężko się tutaj gra, bardzo fajni kibice, to jest przyjemność, nawet jeżeli gwiżdżą przeciwko nam, także dziękujemy za doping. Od nas drużyna, od nas kibice też przyjechali, też dziękujemy. Przyjechaliśmy, zrobiliśmy swoje, przepracowaliśmy.
To w jakiś sposób tutaj ugryźć Rzeszowian i udało się wywieźć stąd zwycięstwo i podtrzymać naszą pasę.
Nie bez podstawy są na pierwszym miejscu. Są jedynym zespołem w całej drugiej lidze, w wszystkich grupach niepokonanym. Są zdecydowanie najlepszym zespołem, to było widać. My zostawiliśmy dzisiaj mnóstwo serca, walki, ambicji, potu, krwi nawet na boisku. Chcieliśmy zrobić wszystko, co się da, żeby ten mecz wyciągnąć. Nie dało się. No ale tak naprawdę ja jestem zadowolony, bo walczyli do, do ostatniej minuty, walczyli do ostatniej piłki i też wydaje mi się, że to kibice, którzy tak się znowu licznie przyszli, docenią to, że walczymy do końca, gramy ambitnie, no a niestety dzisiaj wygrał zespół lepszy. Za szybko w ataku, za pochopnie, jednym rzutem chcieliśmy już ten wynik z powrotem na dobrą drogę wyciągnąć i, i zabrakło tej konsekwencji. W tej drugiej połowie to y, był mecz do odrobienia, zabrakło trochę sił, y, był trochę problem z faulami, rotowaliśmy już w różny sposób, próbowaliśmy to kombinować, to niestety to nie przyniosło skutku. Y, no ale wydaje mi się tak, że mecz dobry, wyrównany, do końca trzymający w napięciu, pełna hala ludzi, więc zadowoleni znowu święto koszykówki.
W tabeli Mickiewicz utrzymał oczywiście pewne prowadzenie, Rzeszowianie na trzeciej pozycji, a runda play-off coraz bliżej.